Wie pan co, ja teraz mam bardzo dużo czasu, oglądam w tej telewizji, dlaczego tyle nieprawości, dlaczego, no już kłamią już naprawdę. I ci, co rządzą, kłamią, i ci, co słuchają, kłamią. Ja kiedyś tak siedziałam, Panie Boże, przecież Ty nie jesteś głupi, tam jak, chociaż jak ten cały Nitras, no jak można powiedzieć tak publicznie katolików, to znaczy po głowy pościnać, czy jak to. A co mu katolicy zrobili? Przez 6 lat byli ludzie, umierali, bardzo umierali. Przez 6 lat nie było spowiedzi, nie było kościoła, nie było niczego. Nikt modlili się, bardzo wierzyli. Ja mówię, że nas to może i wiara i umocniła. I wie pan co, przyjechali mi do Brześcia. Stoimy w tym Brześciu jeden dzień, drugi dzień. Wywieźli nas na bocznicę i pytają się, czy my mamy bardzo długo tutaj stać. Tak. I przywieźli takich z domu dziecka chłopaków, takie po 12, po 11 lat. Jednakowo byli ubrane, jednakowo byli ostrzyżone. I te chłopaczki, jeden rozmawiał po polsku, drugi po rusku, bo jak był w domu dziecka, to po tego. I mówi, że zebrali się po prostu i idziemy. Brześć jest bardzo ładne miasto i duże miasto jest. Idziemy zobaczyć, czy jest cerkiew, czy jest kościół. I wie pan co, że powychodzili my z wagonu, jak opowiadam, to zawsze zacznę płakać. Zabrali nas w środek i tak myśli, i jak zobaczyli, nikt nie patrzył, czy to jest katolicki kościół, czy jest prawosławny. Na kolanach szli. Powychodziło całe miasto, co to jest, co, mówię, Sybiracy wracają. Przez 6 lat nikt nie był, ja mówię, ani u spowiedzi, ani, bo nie, kto miał. Najpierw pomordowali księży, pozabierali do więzienia i pomordowali, żeby tego. Wiara daje bardzo dużą nadzieję. Nie zapomnę, ile razy babcia uklękła, my klęczali wszystkie trzy. I Panie Boże, wybacz. I ja mówię, przyszłam do takiej rodziny, że Grześkowiaki byli religijne.
I dzieci doprowadziłam, że też tak samo. Zawsze mówiłam, dzieci bez Boga to ani do proga. A to mówi taki jeden z drugim katolików. Co ci katolicy zrobili? Chleb ci zjedli?
Jednak polityka to jest brudna strona.
Ale, synku, ale to tak nie można publicznie takie rzeczy mówić.
Także no.
Nie chcesz wierzyć? Nie, nie. Czy ksiądz któremuś z kieszeni wyciąga pieniądze, jak nie dasz na tacę? Nie. I nikogo nie bierze za oszewkę, nie prowadzi do kościoła. Nie chcesz chodzić do kościoła? Siedź w domu.
Tak jest. To nie chodź, jasna sprawa.
Nie chodź. Ale niech się spyta tych, co byli w obozach, albo tych, co byli na Sybirze 6 lat bez niczego.